Minister Obrony Narodowej Mariusz Błaszczak poinformował o podpisaniu umowy ze stroną szwedzką na pozyskanie dwóch używanych samolotów SAAB 340B Airborne Early Warning and Control z systemem radarowym erieye. Zakup był podyktowany przede wszystkim niesławnym incydentem z rosyjskim pociskiem manewrującym H-55, który zdołał wedrzeć się w polską przestrzeń powietrzną i rozbić się w okolicach Bydgoszczy, ujawniając tym samym słabość polskiej obrony powietrznej, jeśli chodzi o śledzenie nisko lecących celów. Z tego powodu sama procedura przebiegła nadzwyczaj szybko, bowiem pierwsze informacje odnośnie chęci pozyskania maszyn tej klasy pojawiły się w maju, a więc nieco ponad 2 miesiące temu. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Szymuss i zapraszam na kolejny materiał poświęcony Wojsku Polskiemu, w którym przyjrzymy się dzisiaj kolejnemu nabytkowi polskich sił zbrojnych. Kontrakt obejmuje dostawę dwóch samolotów, jak i również dostawę osprzętu do obsługi naziemnej, szkolenia oraz wsparcie logistyczne. Jego wartość została wyceniona przez spółkę Saab Defence na około 600 milionów szwedzkich koron, około 232 miliony złotych. Będą to samoloty wycofane ze stanu szwedzkich królewskich sił powietrznych, które zastąpiły je nowszym Global Eye. Niedawny termin ich wycofania ma umożliwić możliwe szybkie ich dostarczenie. Pierwsza z maszyn ma się pojawić jeszcze pod koniec tego roku, kolejna zaś do 2025. Historia samolotów SAAB 340B w wersji wczesnego ostrzegania i kontroli sięga początku lat 80. Szwedzi zdecydowali się wtedy opracować swój własny samolot wczesnego ostrzegania, który przyczyniłby się do znaczącego polepszenia zdolności wykrywania nisko lecących celów, jak i również pokrył te obszary, które z racji na topografię Szwecji mogłyby być z racji ich niepokrywania przez lądowe radary. W porównaniu jednak z potężnymi awaksami miały to być stosunkowo niewielkie, kompaktowe maszyny. Dzięki temu koszt ich pozyskania i utrzymania w służbie miał być znacząco mniejszy, a poniekąd liczono również też na zainteresowanie klientów zagranicznych wykazujących zainteresowanie maszynami tej klasy. Stąd też jako docelową platformę wybrano samolot SAAB 340, powstały w kooperacji z Amerykanami. Samolot stworzono jako niewielką maszynę do lotów regionalnych. Napędzana jest ona dwoma turbośmigłowymi silnikami firmy General Electric z serii CT7 o mocy około 1800 koni mechanicznych każdy. W przeciwieństwie do rozwiązań np. Amerykańskich, takich jak na E3 Sentry, nie zdecydowano się użyć radaru z ruchomą, obracającą się anteną. Zamiast tego antena miała mieć formę belki zamontowanej na kadłubie, zapewniając obserwację po bokach maszyny z niestety wystąpieniem przez to martwej strefy tak z przodu, jak i z tyłu samolotu. Pracę nad radarem zlecono w 1985 roku firmie Ericsson.
Ostatecznym rezultatem był radar PS-890 erieye. Prace nad nim posuwały się stosunkowo szybko. W 1986 makieta została przetestowana na samolocie Fairchild Metro, zaś w kolejnym 1987 dokonano już integracji pełnego w pełni działającego systemu. W 1993 roku szwedzkie Królewskie Siły Powietrzne złożyły zamówienie na 6 radarów oraz 6 samolotów SAAB 340 mających je przenosić. Wdrożono je do służby w 1997 roku. Samoloty również eksportowano. Między innymi dwie sztuki zostały z czasem wypożyczone Grecji. Po dwie maszyny zamówiły Zjednoczone Emiraty Arabskie oraz Arabia Saudyjska, zaś 10 sztuk zamówił Pakistan. Przy czym maszyny dla dwóch ostatnich krajów zostały oparte o wydłużony model 340-2000. W wypadku maszyn bazujących na pierwotnej wersji, jakie trafią do Polski, mówimy o samolocie o długości 20,5 metra, rozpiętości skrzydeł 21 i wysokości niecałych 7. Jest w stanie latać przez ponad 5 godzin na pułapie maksymalnym do 7620 metrów. Na sześcioosobową załogę składa się dwóch pilotów oraz czterech operatorów systemu PS-890 erieye. Jest to radar z aktywnym skanowaniem elektronicznym, którego antena w formie charakterystycznej belki jest zamocowana na kadłubie samolotu. Dzięki temu sama maszyna jest prostsza i tańsza w nabyciu względem chociażby E3 Sentry i pierwotnie jego wadą było występowanie martwych pól przed i za samolotem. W nowszej wersji, znanej jako FSR 890, zdołano to jednak zniwelować i po modernizacjach samoloty te są w stanie wykrywać cele dookólnie. Mimo to jednak i tak najlepsze zdolności wykrywania są zapewnione w sektorach mierzących po około 150 stopni na każdą burtę. Radar dysponuje zasięgiem wykrycia do 450 km dla celów poruszających się maksymalnie na pułapie 20 km. Cele wielkości myśliwca lecące na typowym pułapie są wykrywane z odległości do 350, zaś nisko lecące pociski manewrujące 150. Systemy łączności na samolotach są w pełni kompatybilne z natowskim standardem Link 16. Bez wątpienia największym plusem tych maszyn jest przede wszystkim bardzo szybka i łatwa ich dostępność. Wykorzystują nadal skuteczny i bardzo nowoczesny system erieye. Jest on do dzisiaj produkowany i rozwijany. Wykorzystują go m.in. następcy Saabów 340B, samoloty Global Eye oparte o turboodrzutowe bombardiery. W porównaniu do radarów naziemnych, nawet tych najlepszych, samolot wczesnego wykrywania i kontroli umożliwia m.in. o wiele lepsze śledzenie nisko lecących celów. Ponadto jest wysoce mobilny i może w krótkim czasie znaleźć się tam, gdzie potrzebna jest dodatkowa kontrola przestrzeni powietrznej. Maszyny te jednak mają również kilka minusów.
Przede wszystkim dysponują one stosunkowo krótkotrwałym czasem lotu, wynoszącym nieco ponad 5 godzin. Samolot SAAB 340 nawet w wersji wydłużonej 2000 również był ograniczeniem, jeśli chodziło o dalszą modernizację, np. pod kątem zwiększenia zasięgu. Stąd też ruszyły prace nad wspomnianym wcześniej samolotem Global Eye, opartym o turboodrzutowy samolot Bombardier 6000. Zapewniając nie tyle zdolność do latania szybciej, wyżej, dalej i dłużej, ale też umożliwiając m.in. instalację na pokładzie samolotu rozwojowej wersji erieye, erieye Extended Range, jak i również dodatkowych radarów, m.in. Seaspray 7500 przeznaczony do wykrywania celów morskich. Kolejny problem wynika z faktu, że wspomniane maszyny dla Szwedów zostały wyprodukowane w 1997 oraz 1998 roku. Oznacza to, że dobiegają już ponad 25 lat życia. Zresztą wycofanie ostatnich dwóch egzemplarzy ze stanu szwedzkich królewskich sił powietrznych było podyktowane m.in. kwestią ich zużycia. A mówimy tutaj o tych samych egzemplarzach, które trafią do polskich sił powietrznych. Jednak mimo wszystko, jeśli przyjrzymy się na przykład transportowym C-130H, jakie niedawno nabyło Wojsko Polskie, i tak są to maszyny nadal dysponujące jeszcze około dekadą aktywnej służby. Jeśli chodzi o wspomniane zużycie, to najprawdopodobniej dotyczy ono przede wszystkim samych płatowców, które zresztą należą do serii nieprodukowanej już od ponad 20 lat. A więc należy tutaj doliczyć, że wraz z czasem możemy mieć do czynienia z utrudnionym dostępem do części zamiennych i niezbędne może być pozyskanie maszyn w celu ich kanibalizacji lub też po prostu wycofanie jednej sztuki z przeznaczeniem na części zamienne. Niemniej jednak mówimy tutaj tylko o dwóch egzemplarzach, więc pozyskanie niezbędnych podzespołów jeszcze nie powinno nastręczać trudności w perspektywie najbliższych 10-15 lat. Warto tutaj dodać, że dostępne jeszcze będą dwa egzemplarze wcześniej wycofane przez Szwedów, a zakupione przez Zjednoczone Emiraty Arabskie. Te maszyny też wcześniej były wycofane przez Szwedów i obecnie zostały zastąpione wspomnianym wcześniej rozwojowym Global Eye. Tak więc w stosunkowo krótkim czasie, stosunkowo niskim kosztem Wojsko Polskie mogłoby się wzbogacić o jeszcze dwie dodatkowe maszyny. Nawet jeśli, tak jak wspomniałem wcześniej, miałyby one służyć na przykład głównie jako źródło części zamiennych. Oczywiście można tutaj jeszcze dodać kwestię jak z samym systemem radarowym obecnym na maszynach. Niemniej jednak, jak wspomniałem, erieye jest nadal rozwijany i produkowany. Na dodatek jego producent, firma Saab Defense, znajduje się de facto po sąsiedzku. I jeśli chodzi o kwestię wykorzystywania jej produktów przez Siły Zbrojne Rzeczpospolitej Polskiej, to tutaj nie było większych problemów. Mimo wszystko jednak, jeśli chodzi o próg wejścia w posiadanie maszyn wczesnego wykrywania i kontroli, Saab 340B z systemem erieye to bez wątpienia bardzo dobry wybór.
Nowe maszyny tej klasy są niestety bardzo drogie w pozyskaniu, nawet w wypadku tak w cudzysłowie budżetowego rozwiązania jak oparte o Bombardiera Global Eye. Na dodatek potrzebne byłoby tutaj jeszcze oczekiwanie na produkcję od zera nowych kompletnych systemów radarowych i elektronicznych. Wprawdzie maszyny przekraczają już 25 lat życia, jednak nadal mogą one jeszcze aktywnie służyć. Tym bardziej, że pochodzą one z nadwyżek szwedzkich królewskich sił powietrznych i były wycofane stosunkowo niedawno. Na dodatek sami Szwedzi wyjątkowo dużą wagę przywiązują do tego, aby przekazywać sprzęt w jak najlepszej kondycji, na co niech wskazuje fakt, że druga z maszyn ma dostarczona zostać w 2025 roku. Wskazuje to na fakt, że mają oni rozpoznanie w stanie technicznym tego egzemplarza i chcą go dostarczyć nam w możliwie jak najlepszym stanie technicznym. Nawet mimo wszystkich niedoskonałości, np. stosunkowo krótkiego czasu lotu, maszyny SAAB 340 w wersji wczesnego ostrzegania i kontroli nadal będą stanowić bardzo cenny nabytek dla polskich sił powietrznych. Umożliwią przede wszystkim zapoznanie i opracowanie procedur związanych z posiadaniem maszyn tej klasy. Maszyn, które wydatnie wzmocnią zdolności polskiej obrony przeciwlotniczej, zwłaszcza przeciwko niewielkim i nisko lecącym celom. Ja na koniec tradycyjnie zapraszam Was do ocen, komentarzy i dyskusji. Jeśli jesteś nowy, serdecznie zapraszam Cię także do subskrypcji oraz kliknięcia przycisku notyfikacji znajdującego się pod filmikiem, abyś był na bieżąco informowany o nowych materiałach. Koniec transmisji.